Dzień dobry, witajcie w Kultury Trochę. Dziś w tym specjalnym świątecznym odcinku ruszamy w miasto, aby rozdać to oto świąteczne, wigilijne sianko.
Tak?
Także z najlepszymi życzeniami od Kultury Trochę, proszę bardzo.
A, dziękuję. A, dziękuję bardzo.
Tu jest kulturalne sianko.
Dostałam od tych oto młodych osób tam.
Cześć.
Cześć, wesołych świąt.
Proszę bardzo, wszystkiego dobrego.
O, dziękuję.
Z najlepszymi życzeniami, wszystkiego dobrego.
Miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi. Nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie.
Kultury Trochę na tropie świątecznych cudów postanowiło sprawdzić prawdziwość pewnej świątecznej legendy. Sprawdzimy dziś, czy zwierzęta mówią ludzkim głosem. Jesteśmy w Modlińskiej Twierdzy. Tu, w jednej z klatek schodowych, mieszka nasz rozmówca, Czarny. Cześć, Czarny.
<laughs> No cześć.
Co u ciebie?
W porządku, a u was?
Jak spędzisz święta?
No chyba tutaj na wycieraczce pod trójeczką.
Powiedz nam, jak żyje ci się tutaj na klatce?
Wyśmienicie, wszyscy o mnie dbają, kiełbaskę dziś dostałem.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
No dzięki, pozdro dla Magdy tu z klatki obok.
Doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Wszystkiego najlepszego.
A mogę jeszcze jedno?
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Tylko chłopaków.
Z życzeniami od Kultury Trochę. Wszystkiego najlepszego na święta.
Z udziałem lub bez udziału nieba.
Naszych kolejnych rozmówców znaleźliśmy w Wilczym Jarze. Zapraszam Was do środka. Oto Karina i Miśka. Karinko, powiedz nam, co zamierzasz robić w święta?
Ja to do siostry do Zgierza jadę, ale nie wiadomo, jak pociągi będą chodzić.
Jakieś specjalne plany?
Nie, tradycyjnie 12 potraw, Wigilia z rodziną.
A generalnie jak wam się tutaj powodzi?
Rewelacja, za 2 godzinki na kulik ruszamy.
Misiu, co? A ty jak planujesz spędzić święta?
<clears throat> Ja to <clears throat> trochę zachorowałam, więc raczej zostaję na chacie. Mówią niby końskie zdrowie, ale to wiadomo, jak to jest z tym zdrowiem.
Rozumiem. Proszę, powiedz nam jeszcze, czy w tym świątecznym okresie dostajecie jakieś specjalne prezenty?
Ja to dostałem laptopa w tym roku. A ja kijki do Nordic Walking.
No. Dziękuję bardzo za rozmowę. Nasza świąteczna misja dobiegła już końca. Chcielibyśmy podziękować wszystkim, którzy wyszli dziś nam naprzeciw z miłymi podarunkami oraz życzyć wszystkim naszym widzom zdrowych, wesołych i pogodnych świąt oraz wszystkiego, co najlepsze w nowym roku.
Ku niemu śpiew i
Hej.
Dla Kultury Trochę Sebastian Maciej Sosiński.
Święta noc, kolendy ton, bliżej są niebo i dom. Święty czas, to radosny czas. Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wiruje.
Nasza świąteczna misja dobiegła.
Hej!
Hej!
Żeby to się nie nagrało.